Moi kochani, dobry wieczór. Od zeszłego czwartku, czyli dzisiaj minie 11. dzień, jak jestem przetrzymywana wbrew mojej woli w Centrum Zdrowia Psychicznego Morawica pod Kielcami. Sytuacje, jakie mają miejsce w stosunku do mojej osoby, wielokrotnie już stwarzały możliwość dla lekarzy, ponieważ nie mam jednego lekarza prowadzącego, bo stale to ulega zmianie, stwarzały możliwość absolutnie wypisania mnie. Nie jestem osobą, która tutaj jest agresywna, nie jestem osobą chorą, chociaż na siłę usiłuje się mnie diagnozować i wielokrotnie, wbrew mojej woli, poddano mnie podaniu leku siłowo, szprycy z neuroleptykiem. Ja, tak jak wcześniej w swoich postach wskazywałam, nie zażywam żadnych leków, a tym bardziej leków, które mają bezpośrednie przełożenie na sposób myślenia, na myślenie, na jasność umysłu, bo doszłam do tego po kilkudziesięciu latach, ale cieszę się, że w ogóle doszłam do tego, że aby zrównoważyć się wewnętrznie, aby się wyleczyć, należy znaleźć w sobie, odnaleźć w sobie, odsłyszeć w sobie ten jeden, jedyny głos, który każdy z nas ma. Można to nazwać sumieniem, można to nazwać wewnętrzną iskrą. Każdy z nas ma ten jeden, jedyny głos, którego powinien słuchać. Nagrywam w ukryciu, w palarni. Niestety skończyły mi się papierosy, <laughs> nie mogę zapalić. A na okres weekendu oddział zamknięty, z którego nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia, bo okna są zakratowane, drzwi szczelnie zamknięte. Oddział, który liczy sobie 30 miejsc łóżkowych, został wyczyszczony do 10 osób. Ja wśród tych 10 osób na sobotę, niedzielę, gdzie w tym szpitalu nie dzieje się kompletnie nic, nic, bo nie ma lekarzy, nie ma obchodów. Jak się coś dzieje komukolwiek, to jest jeden lekarz dyżurny na szpital wielkości szpitala Babińskiego w Krakowie, czyli olbrzymi teren, więc zanim przyjdzie, czy w ogóle przyjdzie lekarz dyżurny, to można skonać. Kochani, mówię i nagrywam tylko po to, Byście mieli świadomość, że, bo to interwencja była na zgłoszenie anonimowe, policja do mnie przyjechała, komuś nie spodobał się wzór korali i tak to jest. Tak to jest w świetle przepisów obowiązujących póki co w naszym kraju, o którym elita twierdzi, że jest to kraj superdemokratyczny, wolny i bezpieczny. Bardzo proszę ludzi dobrej woli, bo wiem, że tych jest więcej, o to, byście sobie podawali te informacje un unemu, un unemu, un unemu, jak w przecudnej sztuce Teatru Stu opis dobrych obyczajów według księdza Kitowicza, i żebyście mi pomogli. Z serca Was przytulam, pozdrawiam. Życzę naprawdę spokojnej nocy i wspaniałego weekendu. Spróbujcie się zorganizować, spróbujcie. To jest Morawica pod Kielcami, ulica Spacerowa. Pierwsza klinika psychiatrii w centrum, Świętokrzyskim Centrum Psychiatrii Morawica pod Kielcami. Wszyscy artyści jesteście dokładnie na celowniku. Wszyscy. Wszyscy ci, którzy coś dobrego robią i niosą prawdę, niosą światło, są na celowniku. I podejrzewam, że takich ludzi jak ja, zamkniętych bez powodu, serce mi pęka, bo nie wiem, co się dzieje z moimi kotami, które zostały odszarpane ode mnie siłą. Proszę po prostu o pomoc. Serdecznie przytulam, pozdrawiam. Aleluja i do przodu.